Niedziela na polskim podwórku. Witaj na kanale. Czego nie powiedziano. To był pierwszy weekend września. Sobota. Na działce nad Zalewem Zegrzyńskim Maria i Adam szykowali się do snu. Wcześniej rozmawiali z córką. Była napięta, zmęczona, mówiła o kłótni z mężem. Nie pierwszy raz. Wiedzieli, że od dłuższego czasu nie radzi sobie psychicznie. Już w ciąży miała myśli rezygnacyjne. Trafiła na obserwację psychiatryczną. Po porodzie jej stan się pogorszył, a zmęczenie, brak snu i napięcia domowe nakładały się na siebie dzień po dniu. O 22:56 rozległ się dźwięk telefonu. Po drugiej stronie drżący głos wnuka. Babciu, ratuj. Mama chciała mnie udusić. Halo, babciu. Ratuj. Chłopiec mówił, że mama dźgnęła go nożem w szyję, że znalazł nóż na poduszce. W mieszkaniu panowała cisza, jakby przed burzą. Babcia powiedziała, żeby się schował, że już jadą. Natychmiast razem z Adamem ruszyli z działki do Warszawy. W tym czasie w pobliżu pojawił się wujek Piotr. Mieszkał niedaleko, więc dotarł pierwszy zaalarmowany przez seniorów. Nie mogąc dostać się do mieszkania, wszedł do garażu podziemnego. Chwilę później dotarli też dziadkowie. Na swoich miejscach stały dwa auta, Magdy i Łukasza. W jednym z nich, na tylnym siedzeniu, spał mężczyzna. Łukasz. Obudził się zaskoczony widokiem rodziny. Powiedział, że po kłótni z Magdą schował się w garażu i zasnął, żeby nie dolewać oliwy do ognia. Nie wiedział, co dzieje się dwa piętra wyżej. Olkowi, chłopczykowi, który powiadomił dziadków, udało się znaleźć klucze. Rzucił je ojcu przez balkon. W mieszkaniu panowała cisza przerywana chlipaniem chłopczyka. W pokoju dziecięcym na podłodze kałuże krwi. Trzylatek skulony przy łóżeczku z pociętą twarzą wyglądał, jakby bał się poruszyć. Dziewięciolatek stał jak sparaliżowany. Krew sączyła mu się z szyi. W łóżeczku leżała miesięczna siostra. Spokojna, przykryta kołderką. Już nie żyła. Maria wbiegła do mieszkania i wzięła wnuka w ramiona. Wujek wyprowadził chłopca na klatkę schodową, żeby nie patrzył na to, co zostało w środku. Ojciec stał jak wryty. Jeszcze przed chwilą spał w aucie, a teraz widział dom, w którym wydarzyło się coś niewyobrażalnego. Policja przyjechała po północy. W łazience na grzejniku wisiała pętla z pomarańczowej liny.
W wannie była jeszcze resztka wody. Na podłodze w salonie i w kuchni ślady jak po szamotaninie. Matki nie znaleziono w żadnym z pomieszczeń. Śledczy sprawdzili monitoring. Widziano ją, jak wychodzi z osiedla. Następnego dnia, w niedzielę, kobieta siedziała na ławce przy cmentarzu wojennym w Starych Babicach. Rozmawiała z przypadkową rowerzystką zaniepokojoną dziwnie zachowującą się kobietą. Mówiła o problemach z mężem, o dzieciach, o tym, że potrzebuje pomocy. To właśnie najpewniej rozmówczyni powiadomiła służby. Kiedy podjechała policja, zapytała: Wiecie, kim ja jestem? Wiecie, co ja zrobiłam? W radiowozie powiedziała jeszcze więcej, że zabiła swoje dzieci, że nie chciała, żeby miały takie życie jak ona. Nie wiedziała, że chłopcy przeżyli. Śledztwo odtworzyło sekwencję tamtego wieczoru. Najpierw kłótnia z mężem, który wychodzi z domu. Potem nagły atak. Najpierw próba uduszenia, potem nóż. Córka ginie od ran kłutych w klatkę piersiową. Trzylatek doznaje urazu głowy, dziewięciolatek rany ciętej szyi. Starszy chłopiec ratuje się telefonem. Najpierw SMS-em: mama chce nas pozabijać. Potem dramatycznym szeptem do babci. To jego odwaga i szybka reakcja rodziny sprawiają, że chłopcy żyją. A wspomnienia tej nocy noszą na swoich barkach do dzisiaj. Kiedy o nich myślę, czuję ukłucie w klatce piersiowej. Wielki ze mnie chłop, ale ściska mnie w gardle. Prokuratura stawia Magdalenie zarzuty zabójstwa córki i usiłowania zabójstwa dwóch synów. Kobieta przyznaje się do winy. Trafia do aresztu. Przez kilka tygodni biegli psychiatrzy i psycholog badają, czy była w stanie rozpoznać znaczenie swoich czynów. Wnioski są jednoznaczne. Była poczytalna. Poczytalna nie oznacza zdrowa. Nie zawsze choroba wyłącza możliwość rozpoznawania wagi czynów. Na początku sierpnia 2023 roku akt oskarżenia trafia do sądu. Proces rusza we wrześniu z wyłączeniem jawności ze względu na dobro dzieci. 5 stycznia 2024 roku zapada wyrok 25 lat więzienia. Prokurator żądał dożywocia. W dniu ogłoszenia wyrok nie jest prawomocny. Dopiero po tym orzeczeniu do mediów trafiają bardziej szczegółowe opisy.
Sąsiedzi w rozmowach z dziennikarzami mówią: była miła, uśmiechnięta, dzieci grzeczne, nie było głośnych awantur. Dla nich to wciąż niewyobrażalne, że za ścianą rozegrał się dramat, którego nikt nie zauważył. To historia o rodzinie, która na zdjęciach emanuje szczęściem, a w oczach sąsiadów uchodzi za jedną z tych idealnych. Ale kryzys psychiczny może dotknąć każdego. Ani dobrobyt, ani wakacje w ciepłych krajach nie chronią przed depresją. Choroba psychiczna jest demokratyczna. Nie wybiera ze względu na status majątkowy, płeć czy wiek. Może dotknąć absolutnie każdego. Pamiętajcie o tym. Depresja poporodowa, która dotyka nawet kilkanaście procent kobiet, wciąż bywa tematem tabu. A przecież trzeba o niej mówić głośno, bo tylko świadomość może pomóc zareagować na czas. A jaka w tym wszystkim była rola ojca? Nie wiem. Nie znalazłem żadnych informacji. Jedynie kilka domniemań, których nie będę powielał. Domysły mogą mieć pokrycie w rzeczywistości, ale mogą być po prostu krzywdzącą bzdurą. Ja nie chcę tego rozstrzygać. Podobnie jak nie osądzam matki, mimo iż potępiam czyn. Moją rolą jest przedstawienie faktów i niech tak pozostanie. Was też proszę o komentarze na poziomie. To trudna historia, budzi wiele skrajnych emocji. Malutka Selenka straciła życie z rąk własnej rodzicielki. Znamy jednak tylko fragment, jakiś urywek. Nie poznaliśmy całego tła. Chciałbym, aby z tej tragedii płynęła nauka i przestroga. Jeżeli ktoś, kto słucha tej historii, czuje, że jest w kryzysie psychicznym, że ma myśli rezygnacyjne, warto szukać pomocy. Na ekranie pokazują się numery telefonów zaufania, pod które można zadzwonić. Rozmowa może być pierwszym krokiem, który ocali życie. Trzymajcie się. Do usłyszenia, mówi wam Beniamin. Cześć i czołem.